Witam kochani, dzisiaj jest czwarty dzień lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego, Ruda Śląska. Chciałem poruszyć, że teraz jest czas, że ludzie się dzielą na synów diabelskich, czyli demokracja, demony, i synów Bożych, czyli anioły w Słowie Bożym. I to łatwo sprawdzić jest, bo Dzieje apostolskie trzynaście dziesięć i rzekł pełen wszelkiego oszukaństwa i wszelkiej przewrotności, synu diabelski, nieprzyjacielu wszelkiej sprawiedliwości, nie zaprzestaniesz ty wykrzywiać prostych dróg króla Izraela. Mamy króla, bo Pan to jest właśnie ten Pan diabeł, co ma kopyta, rogi, w słowniku wyrazów greckich można sprawdzić. I każda religia, której Chrystus nie założył, bo nie założył żadnej, ma właśnie Armagedon, bo jest faryzejska, obłudna i są synami, córkami no, w fałszywym Bogu Jana osiem czterdzieści cztery, bo Chrystus, Król Izraela, powiedział do narodu wybranego, do Żydów, że waszym ojcem jest diabeł. Czyli diabeł ma synów Bożych i córki, syn, synów diabelskich. Diabeł ma, bo diabeł to jest oszczerca i oni oczerniają prawdę Chrystusa, wykrzywiają. A teraz jest rodzenie synów Bożych i córek, drugi Koryntian sześć osiemnaście i Rzymian osiem dziewiętnaście. Bo stworzenie z tęsknością oczekuje objawienie synów, synów Bożych. Także Chrystus był jedynym synem jednorodzonym. Dwa tysiące lat temu jako syn przyszedł, dał nam synostwo. Efezjan jeden, cztery, pięć. Jedna wiara bez religii. No i Efezjan cztery trzynaście, aż dojdziemy wszyscy do jedności wiary, doskonałości Chrystusa, Syna Bożego. I wszystkie religie są martwe, właśnie umarły, bo są zakłamane, jak faryzeusze, saduceusze, groby pobielane, plemię żmijowe, czyli dzieci diabła. Pierwszy Jana trzy dziesięć. No ale dziecko robi w pieluchy, tak? No ale syn diabelski już może robić biznes, założyć religię, zrobić tradycje, obrzędy, nakazy ludzkie i obiecanki, cacanki, że oni tylko zbawią ludzi, bo Chrystus, tylko Chrystus mógł zbawić. Wszystkich to zrobił. I nie będzie się powtarzał, bo dokonał zbawienia na Golgocie, już nie będzie nikogo zbawiał. Pierwszy Tymoteusza cztery szesnaście. Ja sam siebie zbawiam, naśladując baranka. Ten baranek, którego zamordowali, był Synem Bożym, nie był Synem Człowieczym. Bez grzechu oddał doskonałe ciało i krew jako ofiara nieskazitelna. I jako Syn Boży jest teraz w niebie, jest naszym Ojcem. Ojcze nasz, Chrystusie Emanuelu. To jest modlitwa do Niego, to jest Jahwe. Pierwszy Koryntian dziesięć cztery. I oni już pili na pustyni.
Jest właśnie z Chrystusa, z Jahwe, bo Jehowa to jest firma amerykańska fałszywych proroków. I ona jest przewyższyła wszystkich w głoszeniu adwentystów, zielonoświątkowych, wolnych chrześcijan, protestantów. Oni są mistrzami w przekręcaniu prawdy Chrystusowej, która jest Efezjan cztery dwadzieścia. Nie tak się nauczyliśmy Chrystusa, nie Ellen White, adwentystów, baptystów, wolnych chrześcijan. Chrystusa się uczymy, tego prawdziwego. I dwadzieścia jeden, że prawda jest w Jezusie. Armagedon to na tych jest, co są zakłamani, bo zobaczą w sumieniu, co zrobili. Praca jest do tych, co by chcieli pracować u Chrystusa jako anioły, nie pioniery. Mateusz dwadzieścia cztery trzydzieści jeden, bo Chrystus ma aniołów, ma swoich synów i córki, ma swoich uczniów, bo nie jesteśmy braćmi Chrystusa Emanuela, jesteśmy Jego synami Bożymi córkami. Drugi Koryntian sześć, od czternastu do osiemnastu. Nie dotykajcie się kłamliwych, fałszywych nauk amerykańskich, bo wszelkie sekty z Ameryki przyszły i z Watykanu, tak, religijne. Także wyjdźcie z niego, ludu mój, objawienie osiemnaście cztery z katolicyzmu i drugi Koryntian sześć, czternaście do osiemnastu. Nie dotykajcie się kłamliwych nauk. Jana, Jana czwarty rozdział od czternastu do dwudziestu czterech. Prawdziwi czciciele czczą Boga w duchu i w prawdzie. Byłem sześć lat u Świadków Jehowy, szukałem tam prawdy. I za prawdę wyleciałem, bo prawdy tam nie ma. Jana szesnaście dwa. Jehowa mnie zamordował w sensie duchowym. Ostracyzm. Rodzinę moją rozbili dwadzieścia lat temu, żona i dwóch synów wzięła, odeszła. Także mam czas, żeby dwadzieścia lat przekazać Świadkom Jehowy prawdę o Chrystusie, który żyje w Jego uczniach. Ja jestem uczniem Chrystusa, Mateusz dwadzieścia trzy osiem, bo jest jeden nauczyciel Chrystus, a drugi Piotra, drugi rozdział od jeden do trzy, to są fałszywe nauczyciele, którzy potrzebują, mają parcie na szkło, szkło i na syndrom władzy, jak faryzeusze, i będą kłamać, i będą człowiekowi służyć, ale są przeklęci. Bo jeśli ktoś idzie za człowiekiem, Jeremiasza siedemnaście pięć, to jest przeklęty człowiek, bo człowiek człowieka nie zbawił, bo ja sam siebie zbawiam, ale zbawił mnie Chrystus. I ja teraz y, pracuję nad moim zbawieniem, bo apostoł Paweł napisał, że choćby głosił innym, ale sam, żeby nie był odrzucony. Biegu dokończył, wieniec sprawiedliwości zdobył i bramy piekielne Chrystusowej prawdy nie przemogą, jak czas się wypełnił. Judasz zobaczył, że zdradził prawdę i odebrał sobie życie, bo był tak blisko i tak daleko od Chrystusa. Miał szansę jeden do dwunastu i każda religia nadaje na drugą, że to oni mają prawdę. Każda to robi, że to oni są najlepsi. I oszukują sami siebie, bo są po tych samych pieniądzach w świecie diabła i nie wiedzą, że Chrystus ma prawo. Galacjan sześć dwa, bo świadkowie mają zasady, nienawidzą najbardziej tych, co myślą i mówią prawdę, coś złego na Jehowę, na firmę powiedzą, zaraz na dywanik i czekają na Jehowę. Jehowy nie ma, straż miejską wzywają, policję straszą Armagedonem.
Ostracyzmem, obmawiają, właśnie psują opinię, że ludzie, którzy są u Świadków Jehowy młodzi i nie znają mnie i, i tak jakby mnie nienawidzili, jakby im coś złego zrobił. Po prostu no, współczuję tym ludziom, bo znam swoją wartość, wiem, że jestem Synem Bożym, jestem aniołem. Objawienie dwadzieścia jeden dwanaście, nawet mnie tu namalowali świadkowie jako anioł i brama, bo są dwanaście aniołów, tu są gwiazdy, też dwanaście aniołów, symbolizuje dwanaście gwiazd, objawienie dwanaście jeden, co Unia okradła. I tutaj wszetecznica teraz dostanie tego wina zapalczywości, ta wszetecznica, czyli Watykan i wszystkie religie, co córy tego Watykanu, świadkowie, adwentyści, wolni chrześcijanie, bo polityka, czyli bestia, oni ich dojeżdżają. Koniec panowania diabła. Chrystus dał nam służbę i wybiera przed założeniem świata. Apostoł Paweł, gdy się nawrócił przed założeniem świata, czyli drugi Koryntian pięć siedemnaście, kto jest w Chrystusie jest nowym stworzeniem. Chrystus stworzy ducha prawdy, którego Adam stracił. Bo Chrystus nie stwarzał tej planety Ziemi, tylko tworzy tego ducha i te królestwo doskonałych rodzin, które Adam stracił. Dlatego Chrystus jest królem nad królami. Objawienie siedemnaście siedem, baranek zwycięży, objawienie dziewiętnasty rozdział, jest królem nad królami bez Pana. I on powiedział, że nie, nie proszę, byś wziął ich ze świata, ale zachował od złego. On się do, swoich, do, do swego Ojca modlił, ale On stał się dla nas Ojcem. Jana czternaście siedemnaście. Połączeni jesteśmy w duchu prawdy. siedemnaście do dwudziestu. Ewangelia Jana czternaście, siedemnaście do dwudziestu. No i Chrystus właśnie, te nowe miasto Jeruzalem to jest na ziemi. Objawienie dwadzieścia jeden, dwa, dwa, że ono wstąpiło do naszych serc i umysłów, bo diabeł zaślepił umysły najbardziej świadków Jehowy, adwentystów i innych, tych faryzeuszy, bo katolicy są tacy, no, a świadkowie mówili, że są analfabeci biblijni, że to przedszkole, a oni są uniwersytet. No, a apostoł Paweł Szaweł powiedział, że studiował u Gamaliela i pierwszy Koryntian trzy dziewiętnaście napisał, że mądrość tego świata jest u Boga głupstwem. Także świadkowie macie mądrość, ale nie od Chrystusa. Świadkowie Jehowy Łukasza dwadzieścia jeden, piętnaście do dwudziestu ośmiu. Dla tych, co chcą mieć mądrość od Chrystusa, Jakuba pierwszy rozdział. Poczytajcie od dwunastu do osiemnastu, że Chrystus jest dobry, nikogo nie kusi, nie wystawia na próbę. Bo modlitwa Ojcze nasz, któryś jest w niebie, Mateusz szósty rozdział dziewięć do piętnastu. Nie dopuść, byśmy ulegli pokusie, a nie tam, że tam po prostu poprzekręcali w warszawskiej Biblii. I każda Biblia jest poprzekręcana, każda jedna. No, w czym mogę pomóc? Także bądźcie aniołami i synami Bożymi i córkami, bo Chrystus wybiera i oddziela się, każdy musi wybrać, musi być świadomy. Ewa w raju źle wybrała, bo po prostu słuchała tego szatana, diabła. I Chrystus właśnie przyszedł w czasie prawdzie miłości przez swoich uczniów. Także Mateusz dwadzieścia cztery, trzydzieści jeden. Czas na aniołów, by mogli oni mówić prawdę, że Chrystus jest najważniejszym Bogiem, Ojcem, Królem, Nauczycielem i Zbawicielem.